Siemanko, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku SimCity. Dzisiaj zajmiemy się miastem fabrycznym. Nie wiem, czy widzicie tutaj z oddali, gdyż słońce troszeczkę psuje widok, ale wczoraj wieczorem w nocy popracowałem nad miastem przemysłowym. Szczerze mówiąc, mogłem to nagrać, ale będąc super szczerym, po prostu mi się nie chciało i to nagranie by mi nie wyszło. No ale zaraz przyjrzymy się temu miastu z bliska. Natomiast muszę zwiększyć liczbę radiowozów w posterunku, gdyż wysyłam radiowozy do tego miasta przemysłowego. I muszę wysyłać przynajmniej dwa, bo póki co wysyłam jeden. A więc wyślę jeszcze drugi i powinno być jak najbardziej w porządku. Przydałoby się jeszcze ulepszyć klinikę. Dokładnie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj. Ulepszę klinikę, a mianowicie dodam karetkę, gdyż, no bo wiecie, to po prostu muszę tam cokolwiek wysyłać do tego mojego miasta. Nie, ale wydaje mi się, że póki co... Dobra, wyślę jeszcze drugą karetkę, gdyż te pojazdy muszą mieć jednak dobry czas na dojazd tam. A więc wydaje mi się, że na dziś w tym mieście to już wszystko i zaraz przejdziemy do tego przemysłowego, tylko że teraz tak sobie myślę jeszcze, czy na pewno o niczym nie zapomniałem, czy nie miałem zrobić czegokolwiek. A co tutaj za autobusy jeżdżą? Dobra, nieważne. Idziemy do drugiego miasta. Moim celem, teraz tak już od razu powiem, jest, aby w tym mieście zamieszkiwało tak mniej więcej około 10 tysięcy simów, tak, no tak mniej więcej, żeby przynajmniej jeden wydział w tym ratuszu postawić. Dlaczego nie można wczytać miasta? Jezu. Okej, widzimy się niebawem, <laughs> gdy uporam się z problemami. Widzicie, jakie to nasze SimCity jest kochane. Okej, a więc jestem w mieście przemysłowym. <laughs> Szczerze mówiąc, bałem się, że je stracę i będę musiał budować je od nowa. Gdyż wiadomo, że SimCity to naprawdę jest zbugowana gra i nikt mi nie wmówi, że tak nie jest. A więc ogólnie wytłumaczę wam teraz, jakie mam plany co do tego miasta. Przez pewien czas, jak wiecie, dość mocno je zaniedbywałem. Znaczy może nie tyle, że zaniedbywałem, ale nie traktowałem poważnie. Ale tak sobie uświadomiłem, że co z tego, że jest to miasto przemysłowe, jak nadal może wyglądać ładnie. Ogólnie teren jest bardzo korzystny Do budowania dróg i wszystkiego. Region jest spory. No i można tutaj troszeczkę się popisać jakimś fajnym planem urbanistycznym i wymyślać jakoś łatwo, żeby nie było żadnych korków. Przed tym wjazdem do miasta jest taki trójkąt złożony z trzech alei i jeden z was mi to kiedyś polecił. Pamiętam ten komentarz, ale nie pamiętam niku. Bardzo dziękuję tej osobie za to, gdyż to jest wybawienie, naprawdę, szczególnie gdy przez miasto przechodzi jakby taka droga tranzytowa łącząca też inne miasta. Więc taki jakby układ ulic przy wjeździe pozwala naprawdę rozładować ruch, gdyż ludzie jadący tą aleją, chcący na przykład wjechać tutaj, pojadą tędy, tą drogą na ukos, a nie będą jakby zapychali wyjazdu. Tak, a więc w porządku. Co jest nie tak? Aha, nadal ze służbą zdrowia. O Jezu, jak umierają nam tutaj, ale dam szansę jeszcze, żeby to nam się zsynchronizowało i te karetki zaczęły przyjeżdżać. Gdyż chcę po prostu zminimalizować ilość instytucji w tym miasteczku. Okej, co jest z tym wysypiskiem śmieci? No, czyli trzeba je ulepszyć. No come on. Dlaczego nie mogę? A! No tak. Jasne wszystko. Dobra, mamy kolejną zwałkę, więc powinno być w porządku. Póki co nie spalam śmieci, bo to niepotrzebne jest i chcę, aby te przychody w tym mieście były całkiem spore, gdyż nadal się rozwijamy. No i trzeba po prostu, żeby w tym skarbcu były jakiekolwiek oszczędności. Wydaje mi się, że powinienem zwiększyć co nieco strefy komercyjne. Jeszcze może postawię tutaj jedną strefę i w tym miejscu powinny wybudować się jakieś sklepy. Gdyż póki co brak stref komercyjnych powstrzymuje mieszkańców przed rozwojem i przed zwiększaniem gęstości. Gdyż na tych pozostałych terenach w mieście chcę, te pozostałe tereny w mieście chcę przeznaczyć po prostu na przemysł.
O, i jeszcze coś właśnie. Postanowiłem, że bardzo ważnym jakby aspektem miasta będzie kolej, gdyż kolej łączy ten region z tym, a te miasta będą w przyszłości bardzo, a to bardzo mocno ze sobą współpracowały. A więc ta komunikacja kolejowa to będzie właśnie to, co w tym mieście będzie najbardziej potrzebne. Ale o tym kiedy indziej, gdyż jeszcze nie jesteśmy na to gotowi. W mieście jest jeszcze jakaś malutka komunikacja miejska, troszeczkę przystanków. Jeszcze chciałbym się dowiedzieć, czy do szkoły jeżdżą do tamtego miasta. Nie jeżdżą, tak? Aha, czy jednak przydałoby się postawić tutaj szkołę? No i to wcale nie jest taki zły pomysł, okej. A więc postawimy szkołę w tym miejscu, co prawda na miejscu stref komercyjnych, ale nieważne. Tutaj jest po prostu wystarczająco miejsca. Okej, to jest w porządku. A więc wskazując na popyt stref przemysłowych, wydaje mi się, że nadal powinienem zwiększać liczbę fabryk w mieście, żeby tamci ze stolicy zaczęli być w końcu zadowoleni. No. I mniej więcej w tym miejscu zrobiłbym dworzec. Co prawda będzie on jeszcze gdzieś tutaj, od razu przy wjeździe, ale... A nie, to zresztą plany są na przyszłość. Chciałbym to zrobić od razu, ale i tak nie jest to póki co ważne. I wracając jeszcze do rozwoju stref mieszkalnych, to tutaj zrobiłbym jeszcze jakieś malutkie osiedla dla simów. Właśnie na tym cienkim pasku istniałyby strefy mieszkalne, a już tam dalej sam przemysł. Nie wiem, jak mi to wyjdzie i czy mieszkańcy będą choć troszeczkę szczęśliwi z życia w takim dość nieciekawym mieście, ale no cóż, to już chyba nie mój problem, tylko ich. Tylko jeszcze gdyby ktoś tak mi ładnie powiedział, jak to zaplanować wydajnie w miarę. Dobra, niech będzie w ten sposób, tak jak pokazują linie pomocnicze.
Zrobię coś takiego, a natomiast w tych... Poczekajcie. Tylko chcę, żeby to było jakoś prosto w miarę. Okej. Natomiast w tych takich jakby wąskich przesmykach pomiędzy ulicami postawię parki, żeby już nie marnować miejsca. Widzicie, już powoli się uczę co i jak. Powoli. Dobra. Stawiam strefy tylko z tej jednej strony, aby optymalnie wykorzystać miejsce. No, a więc jest w porządku. Póki co zostawię tak, już więcej stref nie dodaję. Zobaczę, co będzie dalej. Jeszcze usunę opuszczone budynki. Dodam strefę przemysłową jeszcze może w tym miejscu i... Okej, w tym. Niech się to już powoli rozbudowywuje. Co prawda jest masa jeszcze potrzebnych pracowników, ale no wszystko niebawem. Jeszcze przydałoby się z tego osiedla zrobić gdzieś drugi wyjazd, mniej więcej w okolicach ronda. I tak, to jest rondo, to nie jest skrzyżowanie, to jest rondo. Każdy obiekt <laughs> uliczny, który ma ruch okrężny, to jest rondo. Tu są skrzyżowania, a tu jest jakby rondo. Bo pod poprzednim chyba filmikiem, czy tam pod jeszcze innym, troszeczkę parę osób się oburzyło, że to, co buduję, to nie jest rondo, ale muszę was rozczarować, bo to rondo jednak jest. No. Dobra, więc wjazd stąd może. Tutaj zrobimy taki jakiś łagodniejszy zakręt. No i będzie w porządku. Właściwie to w tym mieście nie powinno być korków żadnych, bo ten przemysł powinien mieć jakby taką nieograniczoną, czy przesyłanie towarów i tego typu rzeczy powinno być w miarę łatwe. Okej, tutaj jakąś strefę przemysłową można postawić. No więc dobrze. I jeszcze tutaj wracając do tego, że jest dość spory popyt na średnio zamożnych, to tych tutaj bym postawił jakieś parki dla nich właśnie. Jeden wystarczy póki co. Może jeszcze tutaj drugi na rogu.
No i powinni się tutaj w pobliżu wybudować. Nie, ale faktycznie, kurczę, pracowników potrzeba bardzo dużo i tak sobie jednak myślę, że w tej chwili wrócę do swojego macierzystego miasta i dodam jakąś strefę mieszkaniową, żeby nie było. Gdyż właśnie póki co chcę rozwinąć jak najbardziej te dwa miasta, a gdy już nie będzie takiej możliwości, to powstaną kolejne dwa. Gdyż chcę, żeby to po prostu szło w miarę powoli i ten rozwój był taki zdrowy, dość leniwy. Okej. Jedynym minusem tego miasta jest to, że było ono na początku dość słabo rozplanowane. I teraz będę miał pewne małe problemy z tym, żeby cokolwiek tutaj innego zrobić. Nadal jest dość spory popyt na przemysł i to ten dla najbiedniejszych. Okej, czas zrobić nowe osiedle. Gdzie najlepiej byłoby je zrobić? Myślę sobie, że tutaj przedłużę tą aleję i usunę tą część torów. I te tory powinny polecieć jakoś tak naokoło. Gdyż zdecydowałem się, że jednak optymalna ilość stacji kolejowych w mieście to jest 2. I tak będę się starał robić. Okej, gdzieś tam ten dworzec już będzie. I w tym miejscu właśnie pomiędzy aleją a torami kolejowymi rozmieszczę nowe osiedle. Wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Oczywiście zabudowania otoczę jakąś szerszą aleją, żeby było ładniej w ogóle. I dużym plusem też tych ulic jest to, że tej ulicy jest to, że są te drzewa po środku i one dodają takiego klimatu i zieleni. I ogólnie jest bardzo przyjemnie.
Szkoda tylko, że czasami te linie planowania nie pokazują się wtedy, gdy są tak naprawdę potrzebne. No ale dobra, koniec narzekania. I gram. Chociaż SimCity dało mi teraz popis swoich wątpliwych możliwości na początku odcinka, rozłączając się. I to nadal niestety postępuje. To, że naprawili te serwery w jakimś tam małym stopniu, bo to nie była naprawa jakaś super, to nie oznacza, że poradzili sobie z większością problemów niestety. I no cóż. Wydaje mi się jednak, że Electronic Arts nie szanuje zbytnio swoich klientów i stara im się wcisnąć jakiś kit. Okej. I teraz pomocne <laughs> linie pomocnicze, wskażcie mi, co tutaj zrobić. Chyba jednak zrobię tutaj regularną siatkę ulic. Pokazuje mi jeszcze, aby zrobić taki jakby mniejszy obrys, ale no nie, to jednak nie wyjdzie. Może tak. Tutaj w tym miejscu. Ach, te linie się tak zmieniają, że czasami aż trudno zobaczyć co i jak. Tutaj w tym miejscu jeszcze jedna dłuższa uliczka. No come on. No i tutaj jakieś przekątne. O. Dobra, powinno być w porządku. Na tą chwilę. Co prawda dość chaotycznie, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Okej, pozaznaczam strefy. Ogólnie to osiedle nie musi być jakieś super ładne. Po prostu, żeby było. Tutaj zrobię przemysł. I będzie w porządku. I może jeszcze tutaj przy tej części ulicy. O mniej więcej dotąd. Okej. Przydałoby się im dodać jakiś park, żeby się im przyjemnie żyło. To ma być osiedle dla najbiedniejszych, tak? Okej, pewnie je podzielę na dwie strefy. Dla tych dla średnio zamożnych i dla tych właśnie biednych. A więc tutaj jakiś park mi się wstrzelił. Niech będzie tutaj. Dobra, i poczekam, aż zaczną się tutaj budować i jakie będą ich potrzeby po prostu.
Okej, ale chyba nie jest tak źle. No jeżeli będzie, to najwyżej co nieco tutaj <laughs> pozmieniam, bo nie wiem, czy ten układ ulic jest właściwy, ale przekonam się o tym niebawem. Nie, ale chyba nie jest tak źle. Okej, co jeszcze, co jeszcze? Coś z komisariatu policji. Jakieś wieści nieciekawe. Aha. Niezbyt dobrze radzimy sobie z przestępczością. Ale nie, przecież są jedno przestępstwo dziennie, to nie jest tak dużo. Nie, zostawię póki co. W każdym mieście są przestępcy chyba, nie? Już nie przesadzajmy. Zostawię tak jak jest. No, ale wydaje mi się, że cała taka jakby wymiana karetek i ogólnie kupowanie od siebie pomiędzy tymi dwoma miastami wyszło naprawdę na dobre, gdyż widzę, że i tutaj zwiększyły się dochody, a w mieście przemysłowym to już w ogóle są bardzo wysokie. O, właśnie, a propos jeszcze kasy, można byłoby zaplanować jakąś imprezę, jakiś może nawet koncert rockowy. Co prawda jest dość drogi, ale powinno przyjechać dość sporo osób. I tak zrobię, bo czym większa impreza, tym więcej zysków i tym więcej zamożniejszych turystów. Autobus turystyczny. No i widzicie? To rondo spełnia swoje działanie, ruch jest okrężny. No, a więc wiecie co, ja już się z wami pożegnam, mam nadzieję, że wam się spodobało. I oczywiście zapraszam was do komentowania, do wyrażenia swoich opinii pod filmikiem, a jeżeli się wam spodobało, to wiecie co robić. Siemaneczko.